No to jak obiecane, tak i będzie wykonane, ale dzisiaj nie całe wierszem. Pokażę Wam, jak stworzyć idealny, moim zdaniem, plan na 4 dni w tygodniu. I pamiętajcie o tym, że będzie to taka hybryda push-pull legs, troszeczkę bardziej zmodyfikowana z częścią upper. Dlaczego? Za chwilkę się o tym dowiemy. Także mamy sobie 7 dni tygodnia, wiadomo. Da. I teraz dzień pierwszy, czyli poniedziałek, Narodowy Dzień Klaty, więc tutaj robimy sobie push, prawda? Dzień drugi pull. I teraz mamy do wyboru albo w dzień trzeci, albo w dzień czwarty robimy sobie wolne. Ja daję tutaj, damy sobie off jako wolne. Nogi, mamy push, pull, legs, off i upper. I znowu off. Czy moglibyśmy to zrobić na zasadzie lower i znowu off? Tak, jak najbardziej wtedy możecie sobie wydłużyć. Ale pamiętajcie o tym, że zawsze zacząć sobie troszeczkę lepiej z mniejszą objętością, z mniejszą ilością treningu i lepiej zrobić 4, a porządnie niż 5 i po pierwsze byle jak, bądź czasami się nie wyrobić. Także zaczynamy sobie od dnia push, tak? Czyli mamy sobie push, jak go tworzymy. Musimy pamiętać o tym, że tak naprawdę będziemy mieli dwie szanse, żeby przetrenować klatkę i barki. Jako że mamy tutaj dość długi czas pomiędzy sobą, ale tu będzie niezbyt, to musimy skupić się bardziej na klatce. Już mówię Wam dlaczego. Ponieważ możliwości regeneracyjne, jak zauważycie, barki możecie ćwiczyć troszeczkę częściej, prawda? Ale już klata, no czasami obrywa. Więc tu skupimy się bardziej na klatce, damy mniej barki, ale tutaj możemy się skupić troszeczkę bardziej na barkach wtedy i to nam da też bardzo dobrze <clears throat> opcję regeneracji. Także zaczynamy sobie i będziemy mieli 3 ćwiczenia na klatkę. Łączna liczba serii roboczych. Zaczniemy sobie od 6, czyli tu mamy dwie, tu mamy dwie, tu mamy dwie robocze. I teraz tak, z czym sobie najwięcej osób nie radzi? Z górą klatki, prawda? Więc mamy sobie ćwiczenie na górę klatki, od tego zaczynamy jako początek.
Mamy dwie robocze na górę klatki. Pierwsza robocza jest powiedzmy w zakresie 8 do 10, druga 10 do 12. Więc jeżeli tutaj powiedzmy na 8-10 dojdziemy do upadku albo zbliżymy się bardzo do upadku przy 100 kg, to musimy to zmniejszyć. O ile? Żeby wejść znowu do upadku na wyższym zakresie. Możemy dać ten sam zakres, ale czy tak czy siak będziemy musieli zmniejszyć, bo nie jest to możliwe, żeby zbliżyć się tak mocno do upadku na tym samym ciężarze, pracować przy jednym powtórzeniu do upadku albo do upadku, więc dajemy sobie 20-15% mniej, czyli macie powiedzmy tutaj sobie setkę jako roboczą, a tutaj powiedzmy 80, żeby było jak najłatwiej kilo, prawda? Tutaj albo możemy dać mniejszy skos i trochę jeszcze mocniej popracować. Na przykład często zauważyłem w planach, że tutaj dajemy sobie wyciskanie sztangi, a potem hantli. Wiadomo, powielamy ruch, więc my zrobimy sobie inaczej. I tutaj jakaś imitacja ławki płaskiej, tak, poziomej. I tutaj mamy ponownie tak samo. Trzecim ćwiczeniem będzie jakaś wersja rozpiętek. Jaka? W zależności od tego, na czym się chcemy skupić. Góra klatki, czyli jakiś skos dodatni. Jeżeli chcemy sobie po prostu zrobić butterfly'a, mamy fajnego butterfly'a, ok, robimy sobie butterfly'a. I teraz mamy dwa wyciskania. Czy robiłbym kolejne wyciskanie na barki? No raczej nie bardzo, sami to wiecie. Więc zaczniemy sobie tutaj od wznosów bokiem, prawda? Wznosy. Tak, mamy sobie wznosy bokiem. I teraz weźmy pod uwagę to, że tak jak wspomniałem, tutaj znowu będziemy się mocniej skupiali na barkach, a słabiej na klatce. Więc wznosy bokiem, tutaj zrobimy sobie tylko powiedzmy 4 serie i możemy zrobić na przykład dwie serie wznosów na wyciągu dolnym, dwie serie wznosów na hantlu. Bardzo, bardzo podobne, ale można troszeczkę to zmodyfikować, można zrobić krucyfiks na przykład i tak dalej. Także w zależności. Zakres moim zdaniem 10, 12, dwie powiedzmy i 2x 12, 15. Mamy sobie praktycznie barki i klatkę zrobione. I teraz bierzemy pod uwagę to, że na triceps już mamy sporą objętość, bo wiadomo, że przy wyciskaniach będzie działał, ale nie mamy jakiego ruchu nad głową, prostowania.
Wyciskania sobie omijamy, jako że mamy już wyciskania zrobione i powiedzmy, możemy sobie dodać, dipsy będą już nam za mocno obciążały, więc jakieś prostowanie w dół przed sobą, tak? Powiedzmy kabel. Bardzo proste. Triceps. I powiedzmy sobie nad głową damy sobie troszeczkę wyższy zakres. I tak, weźmy pod uwagę, że tutaj będziemy mieli bardzo mały nacisk na triceps. Tu już go troszeczkę mamy zmęczonego, więc dajmy sobie łącznie 4 serie, czyli tutaj mamy 2, 2, tak? Bardzo, bardzo proste. Mamy dwie serie. Tutaj wyższy zakres 8, 10, x2, a tutaj mamy sobie, dajmy 10, 12 i 12, 15. I tak, w wyższych zakresach też można budować. Pamiętajcie o tym, że tak naprawdę do 20 powtórzeń można nadal działać, jeżeli chodzi o hipertrofię. Co sobie dodamy do push? Łydkę. Czyli mamy jako siódme ćwiczenie łydka. Siedząc, stojąc. I teraz tak, siedząc <clears throat> damy sobie dwie serie na wyższym zakresie 8-10, stojąc na 12-15 dwie. I teraz mamy pierwszy push zakończony. Właściwie push taki, który będziemy sobie mieli jedyny. I jak widzicie, tutaj skupiliśmy się mocniej na klatce. Barki były dodatkowe. Triceps mamy i będziemy go męczyć tutaj troszeczkę mocniej. Jak widzimy, łącznie mamy tak naprawdę trochę wyższą objętość, bo tu on też będzie pracował. No i do tego mamy sobie łydkę, jako że ten trening nie powinien zajmować tak dużo, dużo czasu. Co do tempa i tak dalej, kontrola po prostu ruchu, czyli mamy sobie, moim zdaniem też na przykład przy łapach, warto sobie zrobić malutkie pauzy w rozciągnięciu i w spięciu, wtedy lepiej to troszeczkę kontrolujemy, ale jeżeli chodzi ogólnie, to po prostu kontrola ruchu, czyli tak troszeczkę wolniejsze opuszczenie i eksplozywne wyciskanie. Ok, zatrzymaj. Mówię, tricepsy mamy już spompowane, więc bierzemy się za pull. Drugi pull. I zobaczcie, że tak naprawdę jeżeli będziemy chcieli obciążać odcinek lędźwiowy, to mamy tylko 2 dni. Więc musimy troszeczkę tutaj wziąć to pod uwagę i jakie ćwiczenia dobrać, obrać i tak dalej. Więc pierwsze ćwiczenie, nad czym bym się skupił i większość osób ma problemy, możemy sobie wprowadzająco wrzucić albo podciąganie, czyli dajmy sobie podciąganie, Albo ściąganie. Dlaczego mówię naprzemiennie? Bo wiele osób nie jest po prostu wystarczająco silnych, żeby na początku rozpocząć od podciągania. Jeżeli damy radę, to możemy zrobić na przykład, powiedzmy sobie, dajmy, w tym samym będzie 3 razy 10, 12 i w obu przypadkach, jeżeli na przykład w podciąganiu dochodzimy sobie do tych 12, 3 razy, to wtedy dopiero dowieszamy troszeczkę ciężaru. I wtedy znowu celujemy w 3 razy, czyli widzicie, mamy inną formę progresji. No tutaj ściąganie nachwytem, szerokość barków sobie napiszemy, albo też bardzo fajnie działa, zauważyłem, ściąganie tutaj, czyli leciutko chwytem neutralnym. Tak samo. Drugie ćwiczenie i tutaj wiecie co zauważyłem, bardzo fajnie działa praca, jeżeli chodzi o plecy, naprzemienna, czyli na przykład robimy sobie na początku jakieś zmęczenie dla najszerszego, a potem dla góry pleców, czyli wychodzimy łokciami bardzo mocno za siebie, prawda? I tutaj mamy sobie, <clears throat> czyli coś z wychodzeniem za plecy. Co możemy zrobić? Na przykład T-bar w oparciu, tak? I tutaj damy sobie albo jakieś inne ćwiczenie. Ja sądzę, że T-bar będzie ok. I damy sobie dwie serie po 8-10. Plecy. Zauważyłem, że lubią troszeczkę niższe zakresy, ale jednak my wprowadzimy sobie trochę też wyższych. Dlaczego? I też dlaczego nie skupimy się aż tak mocno na najszerszych? Ponieważ tutaj w upper dołożymy sobie po prostu najszersze bardziej. Jako że tu możemy obciążyć odcinek lędźwiowy mocno, tak, na przykład przysiadami bądź RDL-ami i możemy sobie zrobić na przykład dwie rozpiski, prawda? Tu będziemy się starali tego nie robić, tu będziemy się starali tego nie robić, więc tu i tu możemy dać troszeczkę laców, tak? Tutaj wiemy, że chcemy się skupić na górze pleców, jako że tu mamy odcinek lędźwiowy i nie możemy go za mocno obciążać, więc tutaj damy sobie troszeczkę na górę pleców więcej, a tutaj zostawimy sobie górę pleców w górę. Proste? Proste. Także trójka. I tutaj będziemy sobie dawali, powiedzmy, ściąganie jednorącz. I tutaj damy sobie 2 razy 10, 12. Przykładowo czwórka, hammer, góra pleców i piątka, przyciąganie na czworoboczny.
I tutaj damy sobie 3 razy 10, 12. Każda wiadome, schodzimy sobie z ciężarem i robimy do upadku. I tu dwie serie po 8, 10, jako że czworobok lubi. I możemy to sobie na przykład, no ja jestem zwolennikiem, żeby robić ruch tutaj, jako że bardziej przepracujemy ten czworoboczny, on tak naprawdę idzie nam na sam dół pleców, a tutaj robiąc tylko, no działamy nad tą górą, tak? Szóstym ćwiczeniem będzie tył barku. Moglibyśmy go dać sobie do push, ale już mieliśmy w push sporo. Do tego chcę sobie dać łydki, także zostawiamy tył barku i powiedzmy tutaj damy sobie 4 serie po 10, 12, 2 i 12, 15 też 2. Dodam, pull gotowy, bardziej skupiamy się na górze pleców, jako że tak jak wspominałem, za chwilkę przejdziemy sobie do upper, ale najpierw będą nogi. Sesja pull jeszcze dajemy sobie biceps, czyli mamy sobie dwa ćwiczenia na biceps i mamy jedno uginanie naprzeciwko i tu damy oburącz i jedno uginanie odwrócony, jednorącz. Naprzeciwko czego albo odwrócony od czego? Brama. Chcę się skupić na linach, jako że bardzo fajnie zauważyłem, że u większości one działają. Kable, stałe napięcie i uginanie naprzeciwko oburącz. Dajemy sobie dwie serie po 10-12. A tutaj jednorącz. Dlaczego jednorącz? Jak zobaczycie, no to zawsze tu nam się sztanga kończy, tak? Więc tutaj mamy troszkę większy zakres i nie musimy wyciągać. Trochę to będzie nam pomagało. 2 razy 12, 15. To w zupełności wystarczy na biceps, jako że będzie on jeszcze lekko ruszony na upper i podczas pull też wykonuje pracę. Dlaczego mamy nogi sobie, a tutaj przerwę przed i po? Ponieważ nogi będziemy robili sobie tylko raz w tygodniu i chcemy być naprawdę do nich bardzo mocno wypoczęci. Nogi. Aż tak je chcemy. Jeden. Pamiętajcie, że teraz co do nóg, no musimy je trochę zmęczyć. Dlaczego? No bo mamy je raz w tygodniu, więc mamy aż 7 dni tak naprawdę odpoczynku. Także zaczynamy sobie. I mamy jeszcze dzień przed i dzień po totalnej regeneracji leżymy. I na początku, ja za każdym razem jestem zdania, że warto zrobić uginanie leżąc.
I prostowanie na początek. Dobre dogrzanie kolan. Jeżeli chodzi też o aktywację dwójki tutaj całego ruchu, a siedząc zrobimy sobie później, mimo że siedząc jest troszeczkę lepszym ćwiczeniem, jeżeli chodzi o dwójki. Uginanie leżąc i tutaj damy sobie nogi. Zauważyłem, że jeżeli chodzi o dwójki, reagują troszeczkę lepiej na troszkę wyższą ilość powtórzeń, także damy sobie 3 razy 12, 15 i tu damy też sobie 3 razy 12, 15. Chcemy dobrze te kolana dogrzać, żeby przejść do punktu trzeciego, którym będzie wersja przysiadu. Dlaczego wersja przysiadu? Ponieważ nie jestem typowo zwolennikiem przysiadu klasycznego. Więc czy chcecie robić Smith, czy chcecie robić hack, czy chcecie robić jakąś inną wersję przysiadu klasycznego, bo mamy jeszcze oczywiście Bułgara, ale tutaj go nie chcemy na ten moment montować, to ją sobie wrzucamy. Jeżeli chcecie robić przysiady, jeżeli jesteście naprawdę do tego skonstruowani, stworzeni, to tak, róbcie to. I tutaj dwie dobre serie po 8 do 10. Wypychanie. Bardzo podobny ruch tak naprawdę do przysiadu, jak się przypatrzymy, bo mamy też połączenie, jeżeli chodzi o dwójkę z łydką i dopiero ruch taki typowy ruch zgięcia w kolanie, tak, w sensie knee flexion tutaj, więc damy sobie dwie serie po 12-15. Dlaczego po 12-15? Bo niektórzy łatwo łapią kontuzję na wypychaniu. Dzień dobry. Więc wolę temu zapobiegać. 5. Przywodzenie. Dlaczego tutaj? Bo moglibyśmy je dać tutaj niby, ale już byśmy mieli za mocno zmęczone nogi, a tutaj chcemy je sobie wmontować. Dwie serie po 12-15 i bardzo dużo osób właśnie ma problem z przywodzeniem, jeżeli chodzi o scenę. Nogi niestety, ale trzeba naprawdę zmęczyć i możemy sobie mówić, że tutaj byśmy mogli wrzucić jeszcze RDL i tak dalej. Ok, możemy wrzucić RDL naprzemiennie, czyli na przykład tu damy sobie RDL. Dlaczego? Jeden tydzień robimy to, drugi tydzień robimy to. Bo mamy wypychanie, które i tak, i tak nam zmęczy tą czwórkę mocno, mamy prostowanie, mamy uginanie i tutaj jeszcze na koniec damy sobie kolejną wersję uginania siedząc, albo możemy zrobić na przykład na zmianę, tak? O, tak nam będzie bardziej pasowało. Czyli wtedy mamy dwie rozpiski. Warto też mieć dwie rozpiski tego całego planu, to już możecie ułożyć sobie po prostu na wzorze. Więc damy sobie tak, w ten sposób, wtedy mamy uginanie siedząc, leżąc I tutaj mamy wersję przysiadu na RDL, więc jeden tydzień będziemy mieli bardzo mocne skupienie na czwórki, jeden tydzień bardzo mocne skupienie na dwójki, a i tak, i tak wszystko będzie tak naprawdę przepracowane. I tutaj jeszcze, co by się przydało? Coś na pośladek. I powiedzmy, jeżeli ktoś ma, to hip thrust maszyna albo wolny ciężar, Smith, kto jak lubi. Poślad lubi ciężar. I tutaj damy sobie 3 razy 8 do 10. I tak naprawdę mamy przepracowane całe nogi. Jeżeli to zrobimy naprawdę dobrze, to nie będziemy potrzebowali niczego więcej. Możemy sobie jeszcze wmontowywać co chcemy, ale chcemy się skupić na minimalnej ilości tego, co da nam maksymalne efekty. Zanim przejdziemy do sesji upper, muszę powiedzieć, jak się progresuje. Czyli jeżeli mamy na przykład zakres 8 do 10 i z perfekcyjną techniką nie doszliśmy do 10, nie dodajemy ciężaru. Dopiero gdy osiągniemy ten ciężar z perfekcyjną techniką, nie oszukując siebie, i od tego właśnie jest zeszyt, żeby naprawdę pisać też, jak oceniamy swoją technikę szczerze, to jest tylko wasz własny pamiętniczek taki, tak to nazwijmy, więc bądźcie szczerzy ze sobą i dopiero jak osiągniemy ten ciężar z perfekcyjną techniką, w sensie ten zakres powtórzeń z ciężarem i z perfekcyjną techniką, wtedy dodajemy 2,5 kg na stronę, 1,25 nawet na stronę. Im dłużej będziecie w stanie progresować, tym lepiej, bo to jest tak naprawdę najprostsza wersja progresji, dodawanie ciężaru. Upper, tak jak wspominałem, jeden, najszersze, czyli zaczynamy sobie od K-row. To jest wersja ściągania naprzeciwko wyciągu, gdzie przyciągamy tutaj. Chcemy się skupić na najszerszych tutaj, więc mamy 3 serie po 10-12. Każda seria kolejna jest back-off. Odpoczynek jeszcze pomiędzy seriami. Pomiędzy dużymi partiami, w sensie chodzi mi o to, że ćwiczeniami typowo przysiadem i tak dalej, seria pomiędzy serią około 3-4 minut zazwyczaj. U niektórych są to 2 minuty, ale lepiej odpocząć dłużej niż po prostu zrobić na odwal. Przy małych partiach minuta, półtorej minuty, no chyba że jesteście naprawdę wymagacie tego, jesteście wymęczeni, ale wtedy warto się zastanowić, czy objętość nie jest za wysoka. Pamiętajcie, że to jest przykład tego i potem dostosowujecie pod siebie. Mieliśmy górę pleców, więc robimy sobie, mamy przyciąganie chwytem takim, pokazuję, to będzie pomiędzy, bo będzie i na górę pleców i tutaj będziemy ciągnęli blisko w miarę, więc i najszersze się zaangażują. Mamy 2 razy 10, 12 znowu. Potem mamy klatkę, lekko ją ruszmy, 4 i mamy wtedy, zobaczcie, jeżeli tutaj damy sobie powiedzmy jedną serię wyciskania i dwie serie rozpiętek, albo dwie serie rozpiętek i jedną serię wyciskania, to mamy łącznie 9 serii na klatkę, tak? Czyli weźmiemy sobie wyciskanie skos dodatni, I damy sobie tutaj dwie serie, prawda? Dlaczego mówię skos dodatni? Zamieńcie, po prostu tutaj robiliście sztangę, tu róbcie hantle. Proste. 2 razy 8, 10. Rozpiętki. Rozpiętki damy sobie jedna seria, 12, 15. Mamy łącznie 9 serii. Na początek na klatkę wystarczy aż. 5. Znowu bok barku, czyli inna wersja wznosów bokiem. I znowu 4. Dlaczego aż tyle serii? Bo łącznie wyjdzie 8. Nie jestem zwolennikiem i w ogóle nie będziemy robili sobie wyciskania, chyba że chcecie i macie słabe barki, to możecie je wmontować w którąś właśnie z tych rozpisek. Na przykład przed wtedy wyciskanie dacie sobie tutaj na barki, jako że tak jak mówiłem, więc znowu mamy sobie 4 serie, możemy dać krucyfiksy, możemy inną wersję wznosów na bok i tutaj zrobimy sobie zakres 10-12. Troszkę niższy, ale i tak, i tak nadal, żeby przepracować. Także mieliśmy już sobie łapy zrobione tutaj i tutaj, więc dodamy sobie szóste, seria łączona na łapy, biceps z tricepsem i powiedzmy damy sobie uginanie podchwytem, łamana, prostowanie nachwytem, też łamana. Dlaczego? Po prostu ze względu na nadgarstki, nie chcemy ich męczyć. 3 razy 10, 12. Dobra? Bardzo proste. I teraz na sam koniec łydka. I znowu mamy sobie powiedzmy 4 serie, 2 siedząc, 2 na wypychaniu wspięcia. Tutaj mamy siedząc. Teraz patrzcie, zawsze wiele osób ma problem z łydkami, także damy sobie tutaj na przykład siedząc teraz wyższy zakres, czyli damy sobie siedząc tutaj 12-15, a tutaj damy sobie 8-10 i mamy sobie wariację, prawda? No, także tak się prezentuje nasz plan. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że jest pomocny. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, jeżeli pomogłem, co moglibyśmy zmienić, co byście Wy dodali, jak byście dodali, jak można rozwinąć, czy byście chcieli więcej planów, ale myślę, że naprawdę jest spoko i wielu osobom posłuży. Także dzięki bardzo, że jesteście, zostawcie obserwację, suba, komentarz, łapkę. Dzięki Wam i widzimy się niebawem. Do później, przyjaciele.